Pozwólcie, że zaczniemy od najlepszej dziewczyny. Słuchajcie, mistrzyni Polski do lat 10 Joasia Śmiem z Radomyśla, przepraszam, nie z Radomyśla, tylko Wadowice Górne. Nie mylić z Wadowicami papież, tylko to są teraz, kiedyś to było w Tarnowskim, teraz jest w Podkarpaciu. Stanisław Lepszy, tak? 10 lat, brawo dla Joasi, dla mistrzyni Polski aktualnie do lat 10, brawo.
No to gratuluję i proszę bardzo.
W pełni zasłużenie stało się to dlatego, że Mateusz Zając pokonał, cały czas prowadził Damiana Leptaka. No i tak się złożyło, że aż czterech miało po 8, zawsze ten szach jest ten Buchholz pierwszy, prawda? I tym najlepszym okazał się dzisiaj mistrz FIDE Jerzy Markiewicz, mieszkaniec Tarnowa, parafia Błogosławionej Karoliny, tak, klub Pilzno, Hetman Pilzno.
Mistrz Główny. To może pani pierwsza.
8 punktów, wszyscy, cała czwórka po 8.
Gratuluję i zapraszam na przyszły rok do Szczurowej.
Jureczko, to były 13 pod rząd Szczurowej, a w sumie 14. Miejsce drugie. Szachista Puc Karoliny Tarnów, Tarnowianin, ale przyjechał, teraz mieszka i pracuje we Wrocławiu. Piotr Morzydło, brawo Piotru! Tak, Piotr, tak. Nie no, we Wrocławiu, no. No. Też 8.
Gratuluję. Panowie, proszę bardzo, nagroda. Proszę do pani podejść.
Teraz będę prosił Damiana Leptaka, zamieszkałego w Dębicy, klub Czarna Tarnowska. Damian miał również 8, w kolejności miał tą trzecią punktację pomocniczą Buchholca. Przygotuje się Piotr Kaim. Przygotuje się i prosimy kolegę Piotra. Też 8, tylko tak Bosia mu dała nieszczęśliwość, że miał najgorszego Buchholca z tej całej czwórki. No tak jest, że ktoś jest pierwszy, ktoś tam jest dziesiąty, prawda? Gratuluję kolego. Miejsce piąte, Paul Super, USA. Paul Super, tak? No po polsku, dobrze mówię po polsku. Gratuluję kolego. Miejsce szóste, mistrz FIDE, Siergiej Silo. Powiemy tak, Siergiej, a więc Ukraina, ale teraz jest na czasowym pobycie 2 lata w Krakowie. Teraz będę prosił kolegę Tomasza Rataja. Brawo! Najlepszy senior z nim, tak? I słuchajcie, zdobył czwartą kategorię, brawo! Z pominięciem piątej, gorące brawa! No czegoś będzie miał 1400. Gratuluję. Będzie miał 100. Proszę. I słuchajcie, mamy pana Czesława Madeja z Zaczarnia koło Tarnowa, lat 8-6, a więc sobie wyobraźcie, że 4 pokolenia dzisiaj grały szachistów. Prosimy bardzo kolegę Czesława, to mówi pan Czesiu, mieszka sam w 10 pokojowym, no.
Gratuluję. Gratuluję. No i życzę 100 lat.
100 to mało.
Nie, nie, ja tutaj, ja tylko do 100, nie chcę. I tu jeszcze jeden.